Cześć, jestem Magda z Wnętrza Zewnętrza. Dzisiaj pokażę Wam, jakie rozwiązania możecie wprowadzić w swoich kuchniach, by gotowanie było jeszcze przyjemniejsze. Dobra organizacja jest ważna zawsze, ale szczególnie w małych kuchniach, bo małe kuchnie to duże wyzwania i gdy mamy ograniczoną przestrzeń, powinniśmy wykazać się szczególną kreatywnością. O sprytnych rozwiązaniach, które mogą Wam pomóc, mogłabym mówić długo, ale pomyślałam, że lepiej będzie, jeśli Wam to wszystko po prostu pokażę. Dlatego przenosimy się do sklepu IKEA, w którym wszystko jest pokazane i dostępne do testowania. jeden. Szuflady o różnej głębokości. Gdybyśmy do głębokiej szuflady schowali sztućce, zostałoby dużo wolnej przestrzeni nad nimi. Dlatego optymalnie wykorzystamy przestrzeń, gdy dostosujemy głębokość szuflad do zawartości i najgłębszej użyjemy tam, gdzie chcemy trzymać duże garnki, średniej na przykład na produkty spożywcze, a najmniejszej na sztućce, patelnie czy inne drobiazgi, których zawsze w kuchni jest sporo. Dzięki różnym kształtom możemy też maksymalnie wykorzystać przestrzeń w kuchni, umieszczając płytką szufladę na patelni pod piekarnikiem, a wąskie cargo tam, gdzie nie zmieści się już pełna szafka. dwa. Szuflada z systemem wspomagającym otwieranie. Wydawałoby się, że szuflada to szuflada i żadna elektronika nie jest jej potrzebna. Jednak pewnie każdy z nas miał sytuację, kiedy potrzebował wyrzucić coś do kosza, gdy akurat miał ręce całe w pianie, albo wyjąć mąkę w czasie ugniatania ciasta. W takich sytuacjach możliwość prostego otwarcia szuflady poprzez delikatne popchnięcie jej nogą bez użycia rąk bardzo ułatwi nam życie i usprawni pracę. trzy. Mata antypoślizgowa. Przydaje się, by rzeczy się nie przesuwały, a przy okazji amortyzuje dźwięki. Ma zastosowanie zarówno w szufladach, jak i na półkach. Chroni też szafki w przypadku schowania jeszcze wilgotnych naczyń. cztery. Wkłady do szuflad. Te na sztućce już wszyscy znamy, ale pewnie nie każdy wie o tacach na noże czy stojakach na słoiki. Dzięki odpowiedniej organizacji wszystko ma swoje miejsce. W szufladach nie robi się bałagan, rzeczy się nie niszczą, a my nie skaleczymy się przypadkowo ułożonym nożem. pięć. Przegrody do szuflad. Sprawiają, że jedna szuflada może pełnić rolę kilku. Ułatwiają nam przechowywanie drobnych rzeczy bez konieczności sięgania po pojemniki czy koszyczki. W dodatku łatwo możemy regulować, ile przestrzeni aktualnie potrzebujemy, więc jest to rozwiązanie bardziej uniwersalne. sześć. Pojemniki do segregowania odpadów. Jeśli mieszkamy sami i często jemy na mieście, wystarczą nam małe pojemniki w węższej szufladzie. Jeśli jednak szukamy rozwiązania dla dużej rodziny, najmniejsze rozmiary mogą nie wystarczyć. Dostosujmy kosze do naszego trybu życia w taki sposób, by segregacja śmieci była przyjemnością. Nawet wewnątrz jednej szuflady możemy zmiksować różne rozmiary pojemników w taki sposób, by optymalnie dostosować je do naszych potrzeb. siedem.
Pojemniki przykręcane wewnątrz szafek. Dzięki nim możemy wykorzystać pustą przestrzeń na wysokości. To fajny sposób na wygodne przechowywanie dodatkowych gąbek, ścierek czy toreb na zakupy. osiem. Ociekacz w szafce. Gdy mamy mało miejsca na blacie, albo po prostu nie lubimy, gdy naczynia suszą się na wierzchu, możemy zamontować ociekacz w szafce. Najważniejsze, by był blisko zlewu. dziewięć. Półka wstawiana. Czasem przechowujemy na półkach małe rzeczy, przez co zostaje dużo wolnej przestrzeni nad nimi. Wykorzystajmy to miejsce optymalnie. Półka wstawiana pozwoli nam przechowywać na przykład dwa razy więcej szklanek na tej samej powierzchni. dziesięć. Szyny nad blatem. To sprytny sposób na trzymanie najpotrzebniejszych rzeczy pod ręką, bez zabierania miejsca na blacie. Wszelkie pojemniki, haczyki, półeczki i klipsy pomieszczą wszystko, z czego najczęściej korzystamy. jedenaście. Nerki i karuzele. Niestety narożnych szafek czasem nie da się uniknąć, więc skoro już są, to niech będą wygodne. Sięganie w najdalszy zakątek narożnej szafki wymaga nie lada akrobacji, dlatego lepiej tego nie robić, tylko wykorzystać karuzelę, czyli obracane półki, albo nerkę, czyli półki wysuwane, dzięki którym bez trudu sięgniemy po każdą, nawet najgłębiej schowaną rzecz. dwanaście. Oświetlenie szafek i szuflad. Nawet najlepsze lampy nad blatem roboczym nie doświetlają wnętrza szafek i szuflad. Dlatego dodatkowe punkty świetlne mogą nam ułatwić wyszukiwanie produktów i akcesoriów, po które sięgamy. trzynaście. Przenośna kuchenka. Gdy mamy mało miejsca na blacie, nie musimy montować kuchenki na stałe. Możemy skorzystać z kuchenki przenośnej, którą łatwo odwiesić na ścianę, gdy akurat nie jest potrzebna. Możemy też zastosować zwykłą kuchenkę, ale dwupalnikową zamiast czteropalnikowej. Nie powielajmy utartych schematów, tylko szukajmy optymalnych rozwiązań. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego. Jeżeli sami korzystacie z niektórych wymienionych przeze mnie rozwiązań, podzielcie się swoim doświadczeniem w komentarzu. Linki do poszczególnych produktów zostawiam Wam w opisie filmu. Pamiętajcie o łapkach w górę i subskrybowaniu mojego kanału. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.